T S H, czyli tyreotropina, jest hormonem wydzielanym przez przysadkę mózgową, którego zadaniem jest stymulacja tarczycy do uwalniania tyroksyny i trójjodotyroniny. Tyreotropina pełni w organizmie bardzo istotne funkcje związane między innymi z regulacją procesów metabolicznych oraz kluczowych układów, w tym układu nerwowego i rozrodczego. W tym filmie poznasz wszystkie najważniejsze informacje o T S H. Oglądaj do końca. Witaj na kanale Medycyna trzysta sześćdziesiąt. Znajdziesz tu dużo wiedzy na temat zdrowia, medycyny naturalnej, sportu oraz urody. Pamiętaj proszę, że informacje zawarte w filmie nie są poradą medyczną i nie mogą zastąpić konsultacji lekarskiej. Tyreotropina to hormon produkowany przez przysadkę mózgową. Jego wydzielanie następuje jako forma odpowiedzi na działanie tyreoliberyny, czyli podwzgórzowego hormonu uwalniającego. Tyreotropina stymuluje wydzielanie tyroksyny i trójjodotyroniny przez tarczycę, które z kolei pełnią kluczowe funkcje w procesach metabolicznych i regulacyjnych organizmu. Uczestniczą one w procesach termogenezy oraz wpływają na układ nerwowy i rozrodczy. Co ważne, wydzielanie hormonów tarczycy następuje na zasadzie sprzężenia zwrotnego ujemnego z wydzielaną przez przysadkę mózgową tyreotropiną. Przysadka i tarczyca oraz wydzielane przez nie hormony tworzą zatem układ, w którym zaburzenie wydzielania tyreotropiny wpływa na poziom hormonów tarczycy. W sytuacji fizjologicznej niskie stężenie hormonów tarczycy stymuluje pracę przysadki mózgowej. To prowadzi do uwolnienia tyreotropiny, a następnie tyroksyny i trójjodotyroniny. To z kolei powoduje zahamowanie dalszej stymulacji przysadki mózgowej. Badania poziomów hormonów wykonuje się w ramach badań profilaktycznych lub w przypadku podejrzenia zaburzenia pracy gruczołów dokrewnych. Wówczas w pierwszej kolejności oznacza się poziom tyreotropiny w surowicy krwi. W razie występowania odstępstw od przyjętych norm konieczne jest poszerzenie diagnostyki w postaci oznaczenia stężenia formy wolnej tyroksyny oraz trójjodotyroniny. W tym przypadku należy pamiętać, że formy hormonów związane z białkami nie posiadają aktywności biologicznej, a zatem nie są brane pod uwagę w celach diagnostycznych. Odpowiednie zakresy referencyjne dla badanych hormonów określane są w zależności od rodzaju zastosowanej metody diagnostycznej. Są one zatem przyjmowane podczas wdrażania i optymalizacji metod przez poszczególne laboratoria. Normy są również zróżnicowane w zależności od trymestru ciąży. Zmiana zakresu norm wraz z wiekiem ciąży wynika z budowy strukturalnej i funkcjonalnej gonadotropiny kosmówkowej produkowanej przez łożysko zbliżonej do tyreotropiny. Z tego powodu w pierwszym trymestrze ciąży wraz ze wzrostem stężenia gonadotropiny kosmówkowej dochodzi do spadku poziomu tyreotropiny.
Gonadotropina kosmówkowa wykazuje bowiem działanie tyreotropowe i skutecznie stymuluje tarczycę do produkcji i wydzielania hormonów. Stwierdzone w badaniu niskie T S H, czyli znajdujące się poniżej określonego zakresu referencyjnego, interpretuje się jako tak zwaną hipertyreozę, pierwotną nadczynność tarczycy. W tej sytuacji podczas dalszej diagnostyki stwierdza się zwykle podwyższone poziomy hormonów tarczycy. Wzrost poziomu tyreotropiny może być skorelowany z kilkoma czynnikami, wśród których wymienia się między innymi chorobę Gravesa-Basedowa oraz chorobę Plummera, czyli wole guzkowe nadczynne. Poza tym spadek hormonu poniżej przyjętego poziomu może następować na skutek poporodowego lub wirusowego zapalenia tarczycy, przedawkowania preparatów zawierających w swoim składzie jod, a także w związku z leczeniem tyroksyną i nadmierną podażą hormonów tarczycy. W przebiegu pierwotnej nadczynności tarczycy dochodzi do pojawienia się szeregu niepokojących objawów. Wśród nich wyróżnia się między innymi tachykardię oraz arytmię, a także zaburzenia koncentracji, pobudzenie psychoruchowe oraz wzrost łaknienia przy jednoczesnej redukcji masy ciała. Poza tym obserwowana jest wzmożona potliwość, nadmierne wypadanie włosów, łamliwość paznokci, obniżenie kondycji, zaburzenia miesiączkowania u kobiet oraz problemy ze wzwodem u mężczyzn. Leczenie powyższych dolegliwości ma na celu obniżenie syntezy hormonów wydzielanych przez tarczycę przy pomocy leków tyreostatycznych lub stosowania jodu promieniotwórczego. Wysokie T S H uzyskiwane w badaniach krwi, które przebiega razem ze spadkiem poziomu hormonów tarczycy, określane jest jako hipotyreoza. Pierwotna niedoczynność tarczycy. Chorobie zwykle towarzyszy wzrost masy ciała przy jednoczesnym obniżonym łaknieniu. Można tu również mówić o zaparciach, bradykardii, niewydolności serca, apatii i osłabieniu, stanach depresyjnych oraz wolach. Poza tym w przebiegu choroby skóra staje się przesuszona, nadmiernie zrogowacona oraz ma żółtawy odcień. Osoba chora stale odczuwa chłód oraz cierpi z powodu podskórnych obrzęków, zwłaszcza w okolicy powiek. U kobiet wysoki poziom T S H skutkuje zaburzeniem miesiączkowania oraz trudnościami z zajściem w ciążę. Jako przyczyny zaburzeń wymienia się chorobę Hashimoto związaną z czynnikami genetycznymi lub środowiskowymi, w tym choćby z przewlekłym stresem czy zanieczyszczeniem środowiska. Poza tym stan ten może mieć związek z zespołem Downa i Turnera, a także być skutkiem usunięcia tarczycy, przeprowadzonej radioterapii czy zaburzonej podaży jodu. Dziś to już wszystko. Jeśli informacje zawarte w filmie były dla Ciebie pomocne, zostaw proszę łapkę w górę. Będzie to nas motywować do dalszej pracy nad kanałem. Daj znać w komentarzu, czego chcesz się dowiedzieć w kolejnych odcinkach. Subskrybuj nasz kanał i wciśnij dzwoneczek, aby dostawać powiadomienia o nowych filmach. Udostępnij ten film znajomym, możesz w ten sposób komuś pomóc. Bądźcie zdrowi!